Siemanko moi widzowie, z tej strony Rafik nad Wodą. Dzisiaj zakupiłem sobie gumowe ryby spinningowe. To, to jest guma policjantowa piętnaście centymetrów od Srave Geara. Kolejną mam tutaj gumową rybkę od Srave Gear, też taka sam, sama, tylko że w innej kolorystyce. Druga jest taka szara i piętnaście centymetrów ma od Srave Geara. Kolejny taki jakby ryba piętnaście centymetrów od Srave Geara. Wszystkie mają od Srave Geara. Ten taki jest ładny, świecący. Ten tak samo wygląda jak, jakby okoń. A ten tak wygląda złoci, jak złocisto-żółty, tak mogę powiedzieć. I ten, ten też jest taki fajny, jak będzie powiedzieć. Napiszcie w komentarzu, czy są one skuteczne.